Me, I know who I am. I'm a dude, leader, dude, disguised as another dude.
No siemanko. Witam wszystkich z tego oto piachu. Przepraszam, tak dzisiaj jakoś takie to nieogarnięte. Saturday piąteczka, mecz numer jeden. Drodzy Państwo, jako że zmieniłem troszkę
This is complete and total bullshit.
układ początkowy, że tak powiem, tej przemowy, że tak powiem, to zacznę od suchara dnia.
If I show you my tits, will you let me in?
Woła żona męża, mówi: Stachu, coś tu się rusza w szafie.
Can you just, just take another drink?
Stachu podchodzi, faktycznie coś słyszy. Słyszy szmer, otwiera szafę, patrzy, a tam ciuchy z mody wychodzą. Mam nadzieję, że przysuszyło.
Thanks. Later, bitches.
dziewięć i dwanaście. Prosimy, prosimy tutaj. Cóż tu się dzieje? Rapel sobie zajadaczkę robi. O, tu bandytka, wcale nie Seba, Patryk. O. Uhuhu, Patryk, cóż za początek. Żeby tak było od razu na kolana. Leci bandytka na pomoc, wcale nie Seba również. Wiki, plecki. Rapel ostro oberwał. O, rzeźnik. O, ho, ho. Po prostu muszę wam powiedzieć, że może wyjść tak, że drużyna dwanaście szybko skończy mecz. Rapel się leczy, rzeźnik się leczy,
So good.
a wcale nie Seba i Wiking zamiast dojeżdżać, to sobie biegają. A mogłaby się tutaj skończyć ta akcja na niekorzyść drużyny numer dziewięć. Jeść, jeść, jeść! Biegną zombiaki. Głodne jak zawsze. S N G, Wiking. Rzeźnik gładziutko, gładziutko. No trafił, bardzo trafił, że tak powiem, ale z tego co chyba widzę, ale już widzieć nie powinienem, to nie wiem czy klatę miałeś, ale padłeś dosyć szybko, pewnie nie miałeś, Wiki.
Oh my god. I'm so horny right now. I shouldn't have said that out loud. <laughs> I'm not like wearing any underwear, so
Wiki, rzeźnik. Dojadają. Pół na pół nam się tu zrobiło. Dwunastka w połowie, dziewiątka w połowie. Drodzy Państwo.
hey, before we get out of here,
Rzeźnik jak siostra Wachowski zmienił płeć na ten mecz.
can you just do me one more favor?
Można by rzec, że to rzeźniczka
Later, bitches.
niebieskowłosa. Wcale nie Seba sobie je. A gdzie bandytka jest? Ło! Rzeźnik odlatuje, Seba zajada. Jak gdyby nigdy nic. Na tym cmentarzysku tutaj, nieopodal. Boże, a gdzie bandytkę wywiało? Hmm. Czyżby ktoś cię dobił, bandytka? Bo nie widziałem tego. Wcale nie Seba sobie czeka. Zobaczmy, Sebuś, jak to wyjdzie. Uuu, rzeźnik tu chyba się odwróci i wykona po prostu przyłożenie. Janks, cóż to, cóż to za dziki lot. O, o, a tu ekipa z kolorowego jeepa. A witajcie, witajcie. Zmarli wstali chyba z tego, co kojarzę. Nie chciałbym przekręcić, wybaczcie, jeśli tak się stało. W każdym razie witajcie na evencie.
Hell do you mean I've got to wait in line?
Frankosia, stara wyjadaczka. Gniewny Chris. Ojejku, co to? Wy już Wielkanoc macie?
This is complete and total bullshit.
Droga krzyżowa? Dojazd?
If if I show you my tits, will you let me in?
Po kolanach do Częstochowy po prostu. Ze dwóch bili się na miękko.
Can you just just take another drink with me?
O! Senpix. Janks. Cóż to za samodzielna akcja?
Thanks. Later, bitches.
Janks, jak to jest? Powiedz mi. Chłopie. Ach ty, aha. No tak. Bo ta ekipa to od ciebie była. Ale masz kojojków. Plecy słyszałem, plecy słyszałem. Gabryśka kogoś zbiła, widziałem sobie. Dobrze. Och, drużyna numer sześć. Niby gracze. Witamy ponownie. Nie wiem, gdzieście byli, coście trenowali, ale tak wybiórczo na ostatnich eventach.
This is like this is like best song ever.
Ale za to teraz powrócili, chyba że z pełną mocą po prostu.
I just I just love it so much.
Jeju, Polish Legion, cztery składy, zmarli wstali, dwa składy.
I don't feel so good.
Trzy. Uh.
Niby gracze, dwa składy. Polski troszku, chyba cztery. A, Legion jeszcze jeden. Nice. Stali bywalcy wszyscy. Wudu bije arktyczkiem. Endzik rzuca sobie motorkiem. A wiara narzeka, że koronawirus. Ojejku, drużyna numer siedem, Wudu. Gdzieś ty żeś się, chłopie, znalazł po prostu. Między młotem, kowadłem, a... A ja wiem, a kuźnią?
Oh my god.
Tu trzy baty, że tak powiem, były.
I'm so horny right now.
Ale dziesiąta chyba drużyna sobie poszła.
I shouldn't have said that out loud. <laughs> I'm not like wearing any underwear, so you know.
Pokaż, kotku, co masz na celowniku tam na środku. Beryl, czyżby oberwał od Wudu?
Can I have another shot?
Oj, Wudu, prawo, lewo, prawo, lewo, bo jak ktoś mierzy, to co?
Hey, before we get out of here, can you, can you just do me one favor?
Tylko klata dwójeczka. Pójdzie celnie w czaszkę, to będziesz popiołką.
Later, bitches.
Kutasona pletes. Chwilę się uczyłem tego niku, żeby tak bezbłędnie, ładnie wypowiedzieć. Godny uwagi. Kuzuri. Kuzuri na łyso, tak, teraz modnie. Ale Z W tutaj ściśnięci, jeju. Biera z ekipą, Polish Legion, główny skład. Będzie tego. Ło! Dobrze, odsunę, bo tu... Jezus. Wybaczcie mi ten chaos, ale no się tak wjechali, że nie ogarnąłem tego po prostu. Jak mówiła moja matka po narodzinach, niesamowite. Wojtuśka. Nie matka, tylko mamusia. Tak? Z szacuneczkiem. Wojtuśka, fajnie, fajnie, że uciekłeś. Tyle, że tagi tam zostały. No i cóż ty poczniesz, chłopie?
What the hell do you mean I've gotta wait in line?
Jak cię zaraz dojadą legiony, sobie cztery wiewióreczki tutaj zlecą, to będziesz miał niechudo.
This is complete and total bullshit.
Ojej, dud, co to było? Co to były za organki? Coś tu się poprzełączało.
If, if I show you my tits, will you let me in?
Dobrze, jecie sobie tu, gdzie zjedzone, jedzcie. Ja cwany, ja wiem, że zjedzone.
Can you just, just take another drink with me?
Człowiek. Frankosia, no cześć. Chrisu, knockdown.
Thanks. Later, bitches.
Gniewny. Ale czy młody? Pewno tak. Pietrek.
Z plecaczkiem Color Burst. Ciekawe, czy ci się poprawiła komunikacja, bo Discord to nam się po prostu chrupie jak lejsy zielona cebulka.
Oh my god.
A co tutaj się u was dzieje? O, tu jest nie chudo. Bardzo. N G, ewakuacja do góry pod szczyt. Nie, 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 to jest walka Optimus Thanos. A Thanos, zdążyłeś zebrać wszystkie kamienie. To na pewno ta silna rączka.
I don't feel so good.
Nice.
I shouldn't have had that last shot.
Ktoś cię tam podratował, Wapniak.
Later, bitches.
Od góry. Na Russella i Michala. Ładne podejście. Ładnie obiegliście, wszystko super. Tak ładnie od tyłu, elegancko sobie na spokojnie, przygotować się do akcji. Planowany rush, można by tak rzec. Widzę, że to coraz modniejsze. Na początku jak były te eventy, filmy i w ogóle takie jakieś tam zbiórki do pogrania, to wszyscy po prostu pełen papieć, pełen rush.
Oh my god. I'm so horny right now.
Na pałę tak zwaną.
I shouldn't have said that out loud.
A teraz ten rush jest nadal jak był, aczkolwiek jest tu taki jakiś rekonesansik, rozejrzenie się, rozglądanie, szachowanie po prostu lutem.
<laughs> I'm not like wearing any underwear, so
A tutaj rzeźnik, P B Rapel, cały team, łącznie z Wiki i Barczasem,
hey, before we get out of here, can you just do me one favor?
fruwają sobie ponad lasem. Zonik wielkości średniej wybrali most.
Later, bitches.
A na moście cisza. Babuszek. Puma, masz pompeczkę? Nie. A to Da Vinci przecież. Puma jest? Je. No jest. Jak zawsze pompeczka ze skinem z chińskiego Nowego Roku. Z tego co chyba pamiętam dobrze. Ale tu drużyna piętnaście. Czy ona za wami gani? Czy ona koło was sobie tam przechodzi? Ale będzie tutaj starcie. Spójrzmy, spójrzmy. Dafru oporowo. Tytusik i doktor Witt. Kojarzę, Niki kojarzę.
Ten, kto mnie nie kojarzy, to możecie zapytać głowy innych klanów. Wszyscy powiedzą zgodnie po <clears throat> bany. Nie wiem dokładnie dlaczego i skąd to się wzięło.
What the hell do you mean I've gotta wait in line?
Taką łatkę już mam. Dał through. Tak, to Oleś się odbiło niefortunnie, bo rzut był całkiem, całkiem taki
This is complete and total bullshit. If, if I show you my tits, will you let me in?
planowany. Był całkiem, całkiem, aczkolwiek to odbicie troszkę tu szyki pokrzyżowało. Troszkę później tam te zombiaczki się dostały.
Can you just, just take another drink?
A, tutaj rozumiesz, hologramy ci wypuścili, a siebie wypuścili w powietrze.
Thanks. Later, bitches.
Psychos zniknął nawet sam. Czy tu będzie teraz... Ale tu jest gęsto trzydzieści osób na takim mikro, mikro. Nice. A szósteczka, któż to? Ale nie ma czasu, nie ma czasu, przepraszam. Na szósteczkę chciałem spojrzeć, któż to taki samotny.
Oh my god.
Tytusik operuje. Doktor Weed również. Da Vinci.
This is like, this is like the best song ever.
Troszkę się rozciągnęli z babuszką, fajnie. Piętnastka z kolei gęsto na jednym wzgórzu.
I just, I just love it so much.
I sk- <laughs> tak jest, jest ekipa. Ekipa numer dziewiętnaście, czyli Polish Legion.
Shit.
No nie będę tu słodził, jak powiem, że drużyna najmocniejsza w tym sezonie jest.
I don't feel so good.
No bez dwóch zdań, no nie podlega to dyskusji po prostu.
I shouldn't have had that last shot. Later, bitches.
Uff, aleście tam pokończyli. To takie artikowanko było tutaj ostre? Pokozać. Och, Frankosia. Co to się dzieje, że cały czas mi tu po prostu takie, jakieś takie przekraczanie granic. Dziękuję, że nie można wysłać wiadomości. Fajnie.
Oh my god. I'm so horny right now.
Tam obok Grek.
I shouldn't have said that out loud.
Frankosia do góry, Gniewny na dole. To już strzępy drużyny numer dwa.
<laughs> I'm not, like, wearing any underwear, so.
Uuu, została nam Frankosia i Chris. Gniewny zamienił się w taga jako ten Transformers, tudzież Horcrux z Harry'ego Pottera.
Hey, before we get out of here, can you, can you just do me one more favor?
Gniewny. Pięknie wjechał. No, Snuki. Teraz tylko rączki złożyć, ale nie, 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 pięknie.
Later, bitches.
Ogarnięte. Drużyna ogarnęła, na spokojnie cię wyleczą.
Mm, dziewiętnastka, jaki składzik? Pełny. <laughs> dziesięć kili Miki, no weź ty wyhamuj. Bo ty to tak jak ten, jak, jak ta pani tak pięknie śpiewa. Kiedy znajdziemy się na zakręcie, but i odcięcie. Numer dwadzieścia. Dojeżdżają dyszka? A dyszka? Da Vinci. Cóż ty taki samotny bonzo? Oj, nie wiem, czy ci się uda. O, o, o. Ale dolatuje, dolatuje do niego. Ktoś dolatuje. Czyli nie będziesz sam w te święta, mordo. Drużyna numer piętnaście, nieopodal. Oborowo The Through. Tak, dobrze czytam? Through, jak Darth Maul. <laughs> C C. Pięknie, plan B. Operacja na doktor Weed. Gieras tutaj z boczku troszkę pomógł. No i klęczymy. No i kwiczymy. A teraz P B. Ojej, powiem wam, że dzisiaj to, co tu się dzieje, to o, ciężko mi jest coś złapać. Rapel, Wiki,
This is complete and total bullshit.
Snuk i Suchar. Wycofują troszkę.
If I show you my tits, will you let me in?
Babuszek! <laughs> Ty świrze, chyba chcesz się odwdzięczyć za tą pompę. Ale to nie rapel, mistrzu, to nie rapel cię tam ściągał.
Just, just take another drink with me.
Da Vinci.
Thanks.
Ładnie się rozciągnęliście, panowie. Puma, babuszek. Smokuj, Puma, smokuj. Nikt tu chyba egzotikiem nie macha. No szczerze to sam już nie wiem. Nie wiem sam. Co tu dzieje się? O, plan B, wjazd. Wjazd na chatę.
Oh my god. This is like, this is like the best song ever.
Da Vinci, Da Vinci, dojazd, dojazd, Puma. Ło, to jest cała czwóreczka, tak, Gierasek od tyłu.
Love it so much.
Ale babuszek tam się ostał. Nie, nie ostał się. No i pięknie, Polish Legion. Miejsce pierwsze. Graty, panowie.
So good.
Do znudzenia, do znudzenia. Ciągle oni, ciągle oni. Nie no, żartuję. Fajnie, fajnie. Pięknie wyszło.
Shouldn't have had that last shot.
Pozdro mordeczki. Zaraz mecz numer dwa. Zapraszam.